Cześć, podczas dzisiejszego odcinka zrobiłem podkładkę na telefon i możecie napisać, jak wam się podoba, oczywiście w komentarzu. Stoi tak telefon, tak, myślę, tego nie wytrzyma akurat, więc no, trzeba to naprawić. A żeby zrobić taką podkładkę, będzie nam potrzebna kartka A4 wolnego koloru. Zaczynamy. Ten róg leci do tego rogu. Następnie ten róg leci do tej linii zgięcia. To robię na takim bardziej twardszym papierze, dlatego no, bo żeby to było takie mocniejsze, wiecie. Następnie górna część tak samo. Znaczy następna część tak samo. Następnie składamy to w taki oto sposób. Później rozkładamy. Następnie ta linia zgięcia przechodzi do tej linii zgięcia. Przepraszam, że nie było odcinków z moją siostrą, ale moja siostra nie chciała ze mną nagrać. A następnie odwracamy na drugą stronę i robimy tak na oko, zginamy sobie tą część. Czasem są z tym kłopoty, więc jak już to zrobię, to się widzimy. Ja już to zrobiłem, a następnie odwracamy na drugą stronę i robimy taki sam krok. Zrobiłem wcześniej odcinek, ale był błąd z telefonu i taki był szum niefajny. Bardzo przykro mi było, bo wyszedł ten odcinek. A następnie rozkładamy tutaj i wkładamy do tej dziurki. Trzeba tak sobie rozszerzyć. I wkładamy do tej dziurki ten kawałek, tam część. My już mamy tak zrobione, następnie to składamy. No i już tak mamy i jest gotowa. Ja Wam bardzo dziękuję i zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i widzimy się pewnie na Twitchu. Siemka!